Piątek, piąteczek, a więc Piątunio, 23 sierpnia 2024 roku, minęła 6:00, tu Krzysiek. Dzisiaj na krótkim programie chciałbym z wami porozmawiać o sokach i nektarach. Warto pić sok marchewkowy, bo zawiera dużą ilość witaminy K, która pozytywnie wpływa na oczy. Poza tym jest on zdrowszy od nektarów i soków z małą ilością owocu. Nie znaczy to, że trzeba rezygnować z nektarów i takich soków. Nektar bananowy lub winogronowy również są ciekawymi propozycjami na napój. Mimo tego najlepsze są soki ze 100% owoców i bez dodatkowego cukru. Prosto z tłoczenia, czyli właśnie z marchwi, jabłka czy gruszki. Pijcie zdrowo i uważajcie na siebie. Zapraszam Was na dzisiejszą audycję. Była to audycja PAPM Podcast. Prowadził scenariusz, realizacja Krzysiek. Rok produkcji i publikacji 2024.